Z Nowej Huty pochodzę, odpowiadam, gdy ktoś pyta i że nie ma drugiej takiej. Wiwat zielona dzielnica, chociaż różne ma oblicza, o rozbrat starania próżne. To tu się urodziłem i to tutaj pragnę umrzeć. Piękna była za dzieciaka, pełna zagadek i schronów, dała szczęśliwe dzieciństwo niejednemu z naszych ziomów. Była kiedy było do...
W miastach graliście już na turniejach rugby?
Żilina, Kraków, Nowy Sącz, Ruda Śląska, Częstochowa, Mysłowice
Tak?
i tyle.
Różni się zwykłe rugby od uproszczonego rugby, tak?
Wiem, że w rugby tak się ciągnie paski, nie można szarżować, nie wolno robić flag, nie można popychać, nie wolno wywalać na aut.
Kto z Was już grał kiedyś na turnieju rugby, tak? Zajrzyj do Huty?
Ja.
W ogóle warto trenować rugby?
Fajnie. Można zdobywać puchary, medale.
Medale. Można trenować kondycję.
Najważniejsze jest, żeby się dobrze bawić.
I robić szarże.
No, szarżować.
Czy pamięta pan, kiedy był pierwszy mecz w Nowej Hucie?
Nowy pierwszy mecz rugby, tak? No tego chyba tak naprawdę nikt nie wie, ale wiemy, że na pewno w 1958 roku tutaj grała nawet reprezentacja Polski rugby i no, rozegrała wtedy spotkanie z takim nieistniejącym już dzisiaj państwem, czyli Republiką Federalną Niemiec. No niestety przegrane 3-11. To był w ogóle drugi mecz w historii polskiej reprezentacji w rugby.
Czy grał pan kiedyś w rugby?
No jak byłem troszeczkę starszy od was, bo już w szkole średniej, to się tak czasem zdarzało na lekcjach WF-u z panem trenerem Piotrem Mielnikowem, że nas po prostu uczył grać w rugby i tam jakieś pierwsze mecze swoje rozegraliśmy, ale to już było wiele lat temu.
Krakodyle?
To miejsce jest mną. Gotowi na wszystko, na osiedlu stoi czołg. Tu nie ma, że się nie da, to nam pokazali starsi. My im pokażemy, że byliśmy tego warci. Zieleń wypełnia przestrzeń na myśli. Swoboda snem, który starszym się przyśnił. Ja w nim żyję, jest pięknie. Potwierdzam, krew płynie z serca, klimat NH.
Dokładnie dwa razy więcej niż ja ma ta dzielnica. Wychowany tutaj zna różne życia oblicza. Dzielnica przemian, w której czas płynie wolniej. Kilka pokoleń ma sporo z nią związanych wspomnień. Zielona dzielnica, multum ciekawych postaci. To sposób bycia, to specyficzny styl narracji. Jej czas nie przekwitł, ma burzliwą historię i zadzior nieprzeciętny i perspektywy szerokie.